Tu mamy parę numer 9. Jest to gołąbek z 14 roku już leciawy, 247, ale wywodzi się z mega dwóch olimpijczyków. To znaczy się bezpośrednio dziecko króla z 14 roku, już 10-letnie i po samicy Miss. Także jest to gołąb już no, 10 lat trzymany i nie do sprzedaży. To myślę, że za darmo nie siedzi, bo wydaje też i przyczynił się dużo ten gołąbek do takich wyników jak w tym roku też mistrza Polski w supermaratonie i do innych. Bo i krzyżówki z tego gołębia i w krzyżówkach one występuje bardzo dużo i w rodowodach jest tutaj mega. Nie dołączone tu jest byle co, bo tu dołączony jest gołąbek od Handerka, jest to gołąbek z 16 roku, też sprawdzony, jest to gołąbek oryginał z Gladiatora. To jest po prostu wybitny tam gołąb i to są z Geringsa, ale te gołębie już wydają, bo nawet jak tam koledzy obserwują, nawet ostatnio u Mielczarka też dałem tam 4,5 czy tam tysiąca po prostu, bo też te gołębie właśnie mam i potwierdzam, że są dobre, bo kupiłbym to bym kupił, przebili to przebili, jak się to mówi, no nie? Ale to są gołębie mega i też nie boję się ich dołożyć do swoich gołębi, bo na pewno po prostu wnoszą mi szybkość, także to jest para numer 9, zapraszam.